Dzień dobry, zapraszam do oglądania. Dzisiaj bardzo smaczna i zdrowa zupa z młodej kapusty. Niskokaloryczna, więc doskonale sprawdza się podczas stosowania diety odchudzającej. Do przygotowania tej pysznej zupy potrzebne będą młoda kapusta, marchew, seler naciowy, papryka, cebula, papryka słodka, masło, koperek, pieprz i sól. Zaczynamy od pokrojenia cebuli. Jedną lub dwie cebule kroimy w kostkę, wielkość dowolna. Następnie marchew kroimy na małe kawałki lub ścieramy na tarce. Do dużego garnka wrzucamy mały kawałek masła i na rozgrzany tłuszcz przekładamy pokrojoną cebulę i marchew. Mieszamy i lekko podsmażamy na małym ogniu. W tym czasie 4-5 łodyg selera naciowego kroimy na małe kawałki. Czerwoną paprykę pozbawiamy gniazda nasiennego, pestek i kroimy w kostkę. Pokrojone warzywa również wsypujemy do garnka. Zalewamy wrzącą wodą, tak aby były nią przykryte, i gotujemy kilka minut na małym ogniu. W tym czasie przygotowujemy koperek i kapustę. Łodyżki koperku odcinamy, ale ich nie wyrzucamy, będą potrzebne.
Koperek drobno siekamy. Następnie, omijając głąb, kapustę przekrawamy na mniejsze części i dosyć grubo kroimy na małe kawałki. Białe części kapusty można pokroić jeszcze drobniej. Do garnka z gotującymi się warzywami wsypujemy łyżeczkę soli, 1,5 łyżeczki papryki słodkiej i mieszamy. Wsypujemy połowę pokrojonej kapusty. Mieszamy. Wsypujemy pozostałą część kapusty i całość zalewamy wodą, tak aby przykryła kapustę. Jeśli zupa będzie zbyt gęsta, zawsze można dolać trochę wody. Na wierzch kładziemy łodygi koperku i zanurzamy je w zupie. Zupę gotujemy do miękkości selera i białych części kapusty. Gdy warzywa są już miękkie, usuwamy łodygi koperku. Zupę próbujemy i ewentualnie doprawiamy do smaku pieprzem i solą. Kuchenkę wyłączamy i wsypujemy posiekany koperek. Mieszamy i przepyszna zupa jest gotowa. O tej zupie często mówi się, że jest odchudzająca i spala tłuszcz, a to dlatego, że jest przygotowywana z warzyw, które zawierają tak zwane ujemne kalorie, na których strawienie i przyswojenie organizm zużywa więcej energii niż te produkty dostarczają. Serdecznie dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Smacznego!